Po świętach jest Sylwester, wystąpi pani na Sylwestrze Marzeń z dwójką.
Tak.
Miała pani okazję trochę wcześniej niż my poznać artystów. Jak pani zareagowała na obecność Justyny Steczkowskiej?
No tak normalnie. Normalnie. Tylko tyle, że jak rozmawiał reżyser ze mną i powiedział, że zapytał mnie po prostu, czy wystąpiłabym po prostu z moim synem, bo pani Justyna właśnie śpiewa z synem. I mówię, ojej, no to będzie taka trochę rywalizacja, może mówi, no fajnie. Ja mówię, no w sumie fajnie, dlaczego nie?
Czyli będzie taka rywalizacja?
Więc fajnie. Taka muzyczna mi się wydaje. Znaczy, tak naprawdę to jest tak, że każdy z artystów przez te 5 godzin koncertu walczy o to, żeby jego show był najfajniejszy pod każdym względem. Więc jest taka naturalna rywalizacja, to zresztą w każdym koncercie, bo czy festiwale, czy jakiekolwiek inne, to jest to samo, tylko że Sylwester jest taki wymagający, bo wspólnie kończymy rok i wspólnie rozpoczynamy nowy. Nowy zawsze niesie jakąś nadzieję, czasami żegnamy jakieś smutki, więc to jest niby zabawa, ale tak naprawdę też dużo nostalgii. Są jakieś ramy tego koncertu wskazane przez reżysera, jaki ten koncert powinien być, trzeba się w tym znaleźć. Natomiast mi się wydaje, że w ogóle jeśli kiedykolwiek miałoby być jakiekolwiek tak zwane napięcie czy rywalizacja, wolę słowo rywalizacja, to powinna być wyłącznie muzyczna. I ja tak naprawdę nie mam z tym problemu. Może Justyna ma po tym, że tak w tym roku publicznie mnie niesłusznie zaatakowała, to jak gdybym ja była na jej miejscu, to mi by trochę było teraz niezręcznie. No bo tak jakby to powiedzieć, ta szala się przechyliła na niekorzyść dla niej, bo to ona zaatakowała. Zawsze osoba, która atakuje, no tak jakby gorzej trochę wypada. Natomiast ja też tak świadomie, znaczy wiedziałam, że jak zaproponowano nam wspólnie z Alanem, po tym, że też właśnie Justyna jest ze swoim synem, to tak sobie pomyślałam, no dobra, no to fajnie będzie się spotkać muzycznie, szkoda, że się nie możemy przyjaźnić.
A chciałaby pani?
To by było może takie bardziej fajne, bo nasze chłopaki się lubią.
Ja to wiem, a pani by chciała? Czy już to za daleko zaszło?
To i tak, to już jest teraz nie do odzyskania. Tak jak napisałam kiedyś tam parę miesięcy temu i potem to powtórzyłam, że jakby moje to zaufanie jest już utracone bezpowrotnie.
A tym razem będzie jakaś afera, bo bukmacherzy się zastanawiają, bo jak panie są na jednej scenie, to kończy się to niekoniecznie dobrze, bo czasem tam iskrzy.
O, jaka? O tak?
Jak pani myśli, jak będzie tym razem?
<laughs> Ja myślę, że reżyser zrobi to w taki sposób, żeby nie było niczego, co by było brudne dla ludzi, bo nikt tego nie chce.
Nawet jeśli ktoś by bardzo, bardzo nalegał na jakieś dziwne rzeczy. Ja się bardziej martwię o to, czy się ubrać cieplej, czy zimniej, czy się nie przewrócimy, bo jest śliska scena, bo jak jest mróz, to niezależnie od tego, jak bardzo jest rozgrzewana scena nad muchami, to i tak może być bardzo ślisko. Martwię się zawsze o tancerzy, którzy mają <laughs> dyżur całonocny i zmieniają te kostiumy. Martwię się o gardło, żeby teraz się nie przeziębić. Myślę o tym, jak się przygotować z tym Alanem, czy on się nie zestresuje, czy będę miała za siebie i za niego stres, czy on będzie taki wyluzowany, a to ja będę w stresie. I to jakby bardziej dominuje i to, że będę w tych moich górach. A tak naprawdę o tym, że występuję jeszcze nie wiem ilu w sumie z tych artystów, ze 30, 40, w sumie nie wiem, dosyć duża lista. No to tak naprawdę tak myślę ogólnie. Nie mam specjalnych wyróżnień. Poza tym tylko, że faktycznie w tym roku Justyna zainicjowała taką nawet nie rywalizację, tylko taką zainicjowała konflikt niepotrzebnie. Słyszałam właśnie, że coś tam powiedziała ze sceny The Voice, że pozdrawia i okej, rozumiem, że chce się z tego wycofać jakoś. Próbuje się z tego wycofać, co zrobiła. Najprościej by po prostu było przeprosić. No ale to dobrze, że w ogóle nie zostawia tego takim, jak było, tylko próbuje jakoś tam załagodzić to. Ja nie mam w sobie napięć, naprawdę. To ja żyję innymi w ogóle rzeczami, inne są rzeczy dla mnie ważne. Każdy siebie określa. Ona jest tym, kim jest, każda inna osoba jest tym, kim jest. Nie wszyscy musimy się lubić, nie wszyscy musimy się rozumieć, jest okej.
W Polsacie kiedyś była taka historia, że Maryla z Beatą były pokłócone i Maryla podczas Sylwestra wyszła z Dodą na śpiew Beaty i się pogodziły.
O tak? No fajnie.
Tak, <laughs> słodkie to było.
Fajnie, chociaż
Co by pani zrobiła, jakby pani Justyna do pani przyszła, jakby pani śpiewała?
nie uznałabym tego za szczerość.
Wzięłaby pani to jako... Bo pani kiedyś powiedziała, że tam nagłówki się liczą. Czy wzięłaby pani, podciągnęła pod to?
Tak. To znaczy nie uważałabym, że to jest szczere, dlatego że szczerze powinno się przepraszać w oczy, a zrobienie show tak przed kamerami to jest taka, odebrałabym to, nie, to nie byłoby dla mnie czyste, to byłaby rozgrywka znowu, taka dla mediów. Nie uważałam, że to by było szczere, to by było raczej takie, no nie umiem teraz tego powiedzieć, to może nie mam nawet właściwych słów. Nie odebrałabym tego dobrze w każdym razie.